<laughs> Tak się zastanawiałam, czy nagrać tę zupę, <laughs> ale jak wzięłam do ręki telefon, a tam mam <laughs> 12:12 i 33% baterii, no to nie możesz po prostu odczytać tego inaczej, jak tylko potwierdzenie, tak, zrób, nagraj zupę, bo właściwie, kurczę, to jest żadna specjalna zupa tak naprawdę, ale <laughs> wygląda bardzo fajnie. Pachnie też tak inaczej. I po prostu powrzucałam do niej składniki, które, jak ufam, wspomogą moje uzdrowienie, bo no przechodzę, kurczę, mam ewidentnie jakiś... Moja wewnętrzna toksyna po prostu wyszła, materializując się tym razem jako ból gardła, trochę kaszel, powiększenie węzłów chłonnych, wiecie, ucisk w całej twarzy, po prostu w uszach aż się gotuje. <laughs> Takie tam zapalenie różnych rzeczy. A tak jak mówię, toksyna po prostu wewnętrzna, bo uwalniam dużo z siebie teraz. W ogóle wszyscy, myślę, uwalniamy. I dlaczego ta zupa? Nie, no muszę ją jeszcze powąchać. <laughs> No, będę tak się upajać od czasu do czasu jej oparami, bo pachnie pięknie, chociaż właśnie no nie chcę tego tak tracić sobie, o. <laughs> Wolę później zjeść te wszystkie składniki. No dobrze, ale do brzegu, czymżeż ta zupa jest? Co ja tam dałam? No właśnie, i to jest zupa bezmięsna, absolutnie. Tak jak powiedziałam, liczę na to, że wspomoże moje uzdrowienie, czyli jest tam kurkuma, jest tam świeży starty imbir, jest tam majeranek suszony. Żałuję, że nie miałam gałki muszkatołowej, bo też bym świeżą starła chętnie gałkę, no ale nie było, więc jest ta zupa. Jakże w ogóle ja ją zrobiłam? <laughs> Ano, pokroiłam pół pora, po prostu wszystko to, co miałam dostępne na zupę jarzynową, czyli właśnie, tak jak powiedziałam już, pół pora. No, pokroiłam go jakkolwiek. Starłam na tarce trochę selera. Ogólnie to była taka ćwiartka, ale z potężnego selera naprawdę. I trochę starłam na tarce. Tam ze 2-3 kawałki ukrojone jeszcze wrzuciłam. W całości, nie ścierane. Pietruszkę, korzeń taką niewielką. Marchewki dwie pokrojone w kostkę, natki pietruszki troszkę świeżej. Tak, do gotowania dałam, bo to żelazo. Natka pietruszki ma bardzo dużo żelaza. O, przepraszam, trudno mi jest wciąż przełykać ślinę i w ogóle wciąż mnie boli, jak mówię.
Dlatego właśnie ta zupa. Tak, powiedziałam por, powiedziałam seler, powiedziałam pietruszkę, marchewkę i natkę pietruszki, także trochę koperku. Zalałam to wszystko zimną wodą z filtra. Dodałam dwa ziela angielskie, listek laurowy i na małym ogniu to sobie doszło do wrzenia, ponieważ jest to zupa bezmięsna, a jak wiemy, witaminy, dużo z nich rozpuszcza się razem z tłuszczami. Dlatego wlałam no sporo, kurczę. Myślę, że to będzie ze 4 łyżki oliwy, wiecie, takiej z pierwszego tłoczenia może być, niekoniecznie musi. Moja jest mieszanką olejów, znaczy nie olejów, oliwy rafinowanej i oliwy virgin, czyli tej z pierwszego tłoczenia. I tak dałam. No nie pożałowałam, no bo jednak ten tłuszcz musi być. Tłuszcze są bardzo ważne w naszym żywieniu, więc nie należy ich pomijać. Po prostu należy tylko uważać, jakiej jakości je dodajemy, po prostu. Jejku, dobrze, szybko, więc tak, oliwy, nie wiem, łyżeczkę, pół łyżeczki kurkumy zmielonej, tak suszonej, trochę majeranku, właśnie ten starty, świeży imbir. Kurczę, taki nie za wielki zubelek to był. No i właśnie, wszystko ja robię na oko, dlatego podaję tylko składniki, nie podaję ilości. Nad tymi ilościami już musicie pomyśleć sobie sami, bo ja nie wiem, jakie wy macie garnki. Mój tutaj ma ile? Kurczę, ten garnek będzie miał. Ja naprawdę nie jestem dobra tak w określaniu po prostu. Więc mam taki o, <laughs> średniej wielkości garneczek. Są tu też ziemniaczki w tej zupce. Wiadomo, wrzucone na sam koniec gotowania. Jeszcze się pochylę nad tą zupą, pomyślę, co ja tam dorzucałam, no i dam w opisie.